Dobra, siema. Witam na streamie z Rivalsów dzisiaj. No i muszę coś szybko zrobić jeszcze, zanim ten stream tak zupełnie się zacznie. Miało być o 19, jest 18 jeszcze. Kurde. Dobra, jestem. Chciałem coś szybko załatwić. Uwielbiam cię oglądać. Dzięki. Miło mi. Nie wiem tylko, co zrobić, żeby... Jak ktoś ma jakiś pomysł, jak zrobić, żeby lagi mniejsze były, bo na streamach mi zawsze laguje. Ja to sobie w ogóle ustawię, to ładniejsze. Są gdzieś FPS-y? Jest FPS. 240 sobie ustawię. Będzie lepiej działać? Nie no. W sumie będę miał tyle samo. Nic nie zmienia. To jest max FPS-ów. Do 60 to jest chyba najlepsza opcja, nie? Jeszcze muszę jednej osobie streama przesłać. Moderatorowi naszemu. Naszego moderatora przesyłamy. Dobra.
Dobra, jestem. Dobra, to sobie zagramy jakąś rundę. Katana? Co ja mam na katanę? Słabe w sumie, nie? Lepsze to chyba. Albo to jeszcze. Nie, to lepsze. Dobra. O, Tomsik. Komentarz. A, dobra. Siema, nowego, kolejnego widza mamy. Niestety komentarz usunął, to nie przeczytam. Dobra, lecimy. 31, 33, dobra, może jakieś nuby będą. No nie! Ja co ja wybrałem? Dobra, już trudno, nie? No to. Gdzie on jest? S? Jezu, jakie lagi. Jezu, jakie on ma aima dobrego, kurde. Cholera, shotgun. Nie ma już tego, nie można już brać tych. O shit. Mój już zginął oczywiście. Spoko, lecimy. Z tematem. Dobra, mój zginął. O cholera. Jezu, co z nim jest? Jak on to robi? Jak on ma takiego aima dobrego?
No to ma tego shotguna, głupie. Ja nie umiem się przed osobami z shotgunem bronić totalnie, nie? Jeśli jak ktoś ma shotguna, to jestem dead, nie? Fuck. Mam coś dobrego? Dobra. Nie wiem, po co biorę dymę, ale dobra. Nie wiem, po co dymie biorę, ale nie wiem. Tego, jeden to w ogóle tego klucza. Spoko, to mam szansę. Kurde. Już nie wytłumaczę, dziękuję. Hell no, ale dam sobie go aima. Mój nie żyje? Mój nie żyje. Ma shotguna, nie? No i mega mało. Jak ja się będę tylko od niego trzymał z daleka, to on będzie mega mówić. Fuck. Czym on bije? S? A, okej, easy. No oczywiście jedna z najgorszych map się trafiła, nie? Dobra, jeden na jeden. Nie, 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 nie. Wezmę sobie dwa. Ja chcę jeden na jeden, bo z tymi lagami może być ciężko. Jezu, where is Yuri? Wait, muszę zadzwonić. O Jezu, dobra, trudno. No potem. Już moderator sobie gdzieś poszedł, no, w sensie, to się nie pojawił na streamie.
Ogólnie jeżeli ten stream będzie... Jeżeli będzie mi bardzo lagować albo będzie mało osób, to mogę spróbować jeszcze zrobić level requesty w Geometry Dashu, ale trochę mi się nie chce dzisiaj. Dzisiaj rivalsy będą. Wczoraj się tam ktoś prosił, Yuri chyba prosił mega, żeby były. Spoko, to zrobię nam. Zrobię rivalsy specjalnie dla niego. Fuck, oberwałem to. O. Knife player? Okej. No dawaj, dawaj, dawaj. No shotgun? On jest poważny? No on jest niepoważny, no. Tak nienawidzę, jak ktoś ma shotguna. Ja się po prostu nie umiem bronić przed takimi graczami, nie? Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Czy typ z jego teamu wyszedł? Dobra, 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 dobra. S. Ktoś jest na streamie, widzę. Nie wiem jeszcze kto. To szybko pójdzie. No boję się tylko, że tamten typ wyjdzie. No ale to w sumie lepiej dla mnie. Wygram sobie rundkę. Wyszedł chyba. Nie ma szans, że nie wyszedł, nie? Jak on stoi w miejscu i nic nie robi, to... No wyszedł. Ewidentnie. Błagam, jeszcze jednego killa daj nam zrobić. Dawaj, błagam, daj nam zrobić jeszcze jednego killa. Nie wychodź jeszcze. Gro. O! Obudził się. Ja miałem kill, ja miałem 3/4 killi z tego chyba.
Jeszcze jedna jest. O, cztery osoby mamy na streamie. W zasadzie to trzy. Bo jedną osobą jestem ja, muszę jakoś czat widzieć. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł, jak zrobić, żeby lagów nie było takich dużych na streamie. W sensie na streamie nie ma, ale jak u mnie, jak gram i robię wcześniej streama, to zawsze na Robloxie mam lagi duże. Jak ktoś ma pomysł jakiś, to chętnie przyjmę. Nie no. Najgorsza mapa. Dobra, idę pomóc. A, to ty już... Ty gdzie jest tamten? Gdzie jest ta nasza kapibarka? Tam tu. Gdzie mi killa zrobić jakiegoś? Co ja zrobiłem? Czemu ja próbowałem załatwić swojego? Jestem debilem. Dobra, czyli... No w sumie on jest jakiś mega dobry, nie? S. Znaczy najprawdopodobniej gdyby ten nie był z mojego teamu, to najprawdopodobniej jego też jeszcze dałbym radę załatwić. Czemu on mnie tak ma? To dawaj, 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 zasnapił go. Spadł? Gdzie on jest? A nie mam łuku. Fuck, nie wejdę tam. Mam jump pady, co prawda, nie? Ale... <gasps> Boże, jak się wystraszyłem. Mój zginął? Mój zginął. No to ja mam takiego loła, że... Jezu, jakie lagi! Jakie lagi, jakie lagi? <gasps> Let's go! Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go. Jak się robi short live'a? Dziękuję za przyspieszenie, nie? Na dźwig pewnie idzie typ. Fuck. Ale coś musiałem przegrać, nie? To nie mogło być takie piękne. Nigdy nie może być takie piękne wszystko. Hyper Sniper. Lecimy. Dobra, dźwig jest u nas.
Nie! <laughs> Jestem taki głupi. Boże, co ja robię? Dawaj, uratujesz to jeszcze. Dasz radę. Wierzę w ciebie, typie, uratujesz to jeszcze. Uratujesz mój honor, uratujesz honor naszej drużyny. Zrobisz to. Let's go. Udało się. Nareszcie. No może dobra, lecimy. Czy ja tego nie postawiłem? Czy on ma RPG? Spammer? No nie! S? Jezus, odwala mi, odwala mi, odwala mi, odwala mi. No kurde, jaki spamer, cholera jasna. No zrobisz to, zasnajpisz go. No kur... mać. Dobra. Tak się bawisz. Okej. Dobrze. Rób jak chcesz. Zaraz tu kogoś sobie. S? Dlaczego ja wziąłem taki set? Ja się sam nienawidzę, jak ktoś nim gra. To go załatwił? On chyba. Ja mu nic nie zadałem. Wiecie co, ja chyba już requesty robię, bo jakoś to viewsów nie ma. Dobra, request. Dobra, idę robić requesty. Dobra, miniaturkę tylko muszę zmienić. Hell yeah. Da się edytować? Ustawienia. Można edytować sobie? Dźwięk, dźwięk, super, główna jest polska nazwa jakoś? Da się. Fuck, what is this? Co to jest? Nie wiem, ustawię jak było.
Ustawienia, nie wiem. Obraz? Nie no. Wygląd? Nie. Jak się edytuje transmisję? Edycja? Wiecie co? Ja chyba na chwilę, ja chyba na razie skończę tego streama. I zrobię nowego, nową miniaturką i w ogóle. Nie? Ja tego w ogóle wywalę. Dobra, to w sensie.